I on nam opowiadał, że był na ślubie, na którym,
No nie.
<laughs> Czekaj, bo...
którym pan młody za jakiś gruby hajs założył się z tym.
Ty kur...
Teraz mu powtarza yy, ksiądz, ten
Ale prawą.
Mm.
nic. I dopiero zaczął
Ha.
O, odbiło mnie, przepraszam.
mówić.
Od...
Pierd... Jakbyście słyszeli, mówię jakieś grzechotki, to koty dostały nowe zabaweczki.
Kara, a kara.
Cara,
To face to
Więc...
cara.
face. To chciałeś
Więc...
X B jeden.
powiedzieć.
No.
Dokładnie.
Tak tylko mówię do
Cara, cara.
Co dostały nowego?
was, do widzów i żebyście wszyscy wiedzieli.
Co dostały nowego?
Ej, ja zły... Nie, samochodu nie zmieniłem.
Co ty masz, chłopie, za auto?
No nie.
Weź, weź, pa, pyk.
Jestem safety carem.
No właśnie.
Jaka twarda dupa, co jest?
Ty, tutaj jak ty! No bo to Krieger. One takie mają. O!
O, o.
Mi! Dobrze! Nie.
No i ja prawie wypadłem przez to.
Dobra.
Do dupy autko.
Jezus Maria, ależ poleciałem.
Ole kręci bączki.
Zium.
Ole poszedł. Ej, to...
Ty, ale jaka fajna to fura.
<laughs> Ej, proszę, ale z kierunkowskazem, bo tutaj się, bo tutaj ładne są pasy namalowane.
No fajna. Ej, tu jest...
Prawą stroną jedziemy.
Ja lewym.
Tu jest ten właśnie, no na to spojrzałem. Jaka beczka.
Jo, cię chrupia, dupia.
O, o.
<laughs> Ty gnoju, ty. O.
Chodźcie tu. Ja nie mogę was dogonić, co jest?
No to... Kurde. A, nie mnie! O, o idealnie, ale tak ładnie pyknąłem cię tak.
Nie mnie. O, dzięki, dzięki.
Inoros. Chodź tu.
Ej, no klypać się tam.
Dobra, nie dogonisz mnie. Nie dogonisz.
Dogonię, dogonię, dogonię. O kurde, o nie, nie,
Gdzie? <laughs>
O!
nie.
Ale piękne. O, o.
O!
No ale to któryś tam musi, któregoś,
No próbował.
Chciałem go
Musnął,
którąś.
puknąć.
musnął, musnął.
No musnął, srusnął.
No nie, i czemu jestem pierwszy, jak są ramp?
O.
O, Ola pierwsza.
O.
Dobra.
Ale to nic nie da, bo to by nic nie dało, bo jesteśmy rampami, no.
Można od tyłu, od tyłu haczyć.
No ale tak średnio to tam działa.
Pa, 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 teraz.
To by nic nie dało, to by nic nie dało.
Dobra.
No i o!
O, o!
O, dobra, udało się wyratować.
Który pierwszy? A kurde, Lisek był, Lisek był.
No Ola!
Eee.
Ola!
Lisek był pierwszy.
Shepard, ty masz przerobiony!
Ja... Nie, no mam po prostu kołpaki wymienione.
Czemu masz spoiler? Ja nie mam.
Masz spoiler przecież. A nie, nie ma, masz? Nie masz. Masz spoiler!
Nie, bo to one są randomowo chyba stegowane, co?
No tak, ale ja nie, nie wiem, co to jest w ogóle za samochód.
Chociaż ja nie wiem.
Klakson mam.
Wierpinda!
Nie mam zrobionego.
O nie, oni mają fantoma. Jedź, Ola.
Mamy fantoma.
Ola, jedź.
Jadę.
Lisek, proszę, zrobij, zrobij,
Ola, jedź. Dobra.
Nie zdążę, no.
zrobij! Kurde, ale ja cię zdążę, chodź tu.
No kurde, nie mogę, no nie.
Dawaj, dawaj go, dawaj go.
Dobra.
Puszczam tutaj lewą.
Możesz lewą, prawą. O, o, Ola!
Nie zmieścimy się chyba.
Oj,
Ale tutaj można
U,
oj.
powiedzieć...
uda mi się, uda mi się!
Ola, po co się puka?
Co tam się dzieje?
Nic, nic, muszę liska. O, cześć lisek!
Ja robię rondo.
Ola!
<laughs> Uratowałeś Liska właśnie.
Ja pierdolę, no.
Uratowałeś Liska. Uratowałeś Liska tak w chuj.
Pięknie! Podoba się dla mnie!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, nie mogę, no.
Proszę teraz rampę, proszę!
Ha.
Hmm.
On zrobił to tylko dlatego, żeby potem nie powiedział nie.
Ja już... Ym...
Tylko dlatego.
Nie, ja...
<laughs> Nie.
Nie, nie.
W ogóle dzisiaj y, byliśmy, spotkaliśmy się z takim znajomym i on nam opowiadał, że był na ślubie, na którym
Nie.
<laughs> Czekaj, bo... <laughs> Czekaj chwilę, bo właśnie Lisek zrobił space program i go nie ma.
Bardzo dobrze, Lisek.
Zrobiłem, prawda?
byliśmy na ślubie, na którym, znaczy on był na ślubie, na którym pan młody za jakiś gruby hajs założył się z tym,
O.
Ty kurwo, ale cię nienawidzę!
założył się ze,
Jak ja hate you po prostu so much.
Przepraszam, Ola. Czekaj, Ola, bo tak idealnie, idealnie patrz.
Fuck you! Fuck you very, very much. Terena, nienawidzę Sheparda.
No, trzeci jestem.
Nienawidzę Sheparda. Fucking hate you, motherfucker.
No i co tam? Widzieliście się, no?
był na ślubie, na...
Elo!
Zostaw mnie!
No.
Przepraszam, ale
No, no, i był na
<laughs> Nie, była
Sheparda też wywaliłem,
ślubie.
pierwsza, była pierwsza, była pierwsza.
byłaś pierwsza.
Była pierwsza, tak, no. No, był na ślubie, no i...
Przeżyła.
Był na ślubie, na którym pan młody założył się za jakiś gruby hajs ze swoimi znajomymi, że przy momencie przysięgi zawaha się.
No.
I on tak, jest pierwszy raz ksiądz mu mówi tam, a jakiś tam, tak, ja jakiś tam biorę ciebie za żonę.
Przeżyła? Przeżyła.
Shepard nie!
Przepraszam, Ola, no, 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 no.
No. I...
A ten nic. Drugi raz mu ksiądz powtarza, ten nic. Trzeci raz mu powtarza, trzeci raz mu powtarza yy, ksiądz, ten
Jadę prawą.
Mm.
nic. I dopiero zaczął
Ha.
Od, odbiło mnie, przepraszam.
mówić.
Ja pierdolę, nie mogę, kurwa.
Od ściany mnie odbiło.
Nie mogę, kurwa, z takim...
Widziałeś, że jechałem prawą. Jechałem prawą.
Kurwa, z tym imbecylem nie mogę, no. Ja bym się też Ola zawahał, kurwa, mać w sobotę.
Jechałem prawą.
No i...
No i zawahał się.
I za trzecim razem zaczął powtarzać, a ta laska wyciągnęła, yy, wyszarpała tą rękę i wyszarpała rękę i wyszła z kościoła po prostu.
Ale ona już się poddała.
Kurde, to grubo. Ale gdzieś ostatnio było, ale to chyba w Stanach było, że jakaś typiarka dla beki powiedziała, że nie.
O.
I potem, że hahaha żart i typ <laughs> powiedział, że nie ma takiego żartowania i nie udzielił ślubu.
A, no i prawidłowo.
<laughs> Ale nie wiem, czy... Ale nie, teraz się zastanawiam, czy to jednak nie było w Polsce gdzieś, ale właśnie na cywilnym ślubie tak było.
A to chyba jakoś jest tak jest, nie?
Pięknie.
Że jak są jakieś podstawy ku temu, albo się nie.
Ale jest, że jak nie w ogóle powiesz nie. Dzisiaj się dowiedziałem, że jak powiesz nie po prostu, to już koniec.
Nie?
To nie mów.
No to, no właśnie.
Lisek pierwszy.
Lisek pierwszy.
O, Lisek jedzie w tą samą stronę co ja. Gówno mu zrobię.
Ja jadę już nie, już jadę z niego, z fantomikiem.
O, a ty jedziesz fantomikiem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Fantomikiem, fantomikiem, ale mogę, uważaj, tylko tak, żebym cię nie dupnął.
Ja jadę prawą. On jedzie na razie też prawą.
Ja też.
Oj.
O kurde, gościu, bo już tak zrobił właśnie on.
Teraz go, teraz go.
No nie.
No i to, no.
O! Widziałeś to, jakie to było piękne?
Co ty no robisz?
Nie, gościu, to był, to, to był czysty fart, bo to zacząłeś się jak gówno w przeręblu, kurwa, ruszać.
Ola!
To tylko i wyłącznie dlatego.
To było piękne.
Nie no, jedzie fantomem, który zajmuje prawie całą szerokość i go nie trafił jeszcze.
No tak, ale no, podbijał się, do, dostał ode mnie, dostał ode mnie.
Ja, zesrał się, ja.
A ty walniesz go, zrobisz mu coś?
Czym mam go walnąć?
Nie, <laughs> nie, nie wiem, no przecież jechał z tobą.
Weź się.
W twoją stronę.
Do mety!
Super!
Kurwa, gówno jebane. Mówi to ten.
To ty.
Nie, to ty, kurwa, bo żeś go nie walnął jak mogłeś.
Ty jesteś gównem jebanym. Kurwa, był za mną, a nie przede mną,
Spadaj!
To spadaj, no bronię się przecież!
debilu.
Nie wolno.
Nie! Nie!
Jest!
Oh.
Ale wjechałem, sorry.
O, to fajnie, żeście poczekali.
Fajnie, że poczekaliście.
Dobrze, no przepraszam, to była walka o pierwsze miejsce. Dacie radę, to ostatnie auto macie, nie?
Ja bym, może i bym dał, nie? Jakby Shepard mnie nie wyjebał.
A nie, czekaj, Pax nie ma.
No. Ale Shepard też nie zdąży.
Shepard, ty dasz...
Nie, nie
Da
Też nie
zdąży i bardzo dobrze.
radę!
zdążę, nie zdążę, no mam osiem sekund, no nie, co to, nie dam
Wysraj się, nie da rady.
Dasz radę!
rady. pięć, cztery, trzy, nie, za
Dasz radę!
Bardzo dobrze.
daleko, co ty.
Nie!
Dzięki, Ola. Nie, Lisek, to Lisek, o ty.
To ja, ale była walka.
Chuju jebany.
Sra.
Enigma City Circuit.
Enigma Enigma jak ten streamer.
I youtuber, i pomocnik ziemniaka, jego homunculus.
Dokładnie.
Żartowałem, żartowałem, to był żart, to był żart.
Jak jego Rudolf Czerwononos.
To był żart. A bo ty masz cheatacha, Paksik.
Jop, klasika.
Ładny, ładny.
A ty co masz?
<clears throat> Infernusa, no.
Infernusa.
Infernus się fajnie.
Oj, coś czuję, że ja tu będę safety carem.
A co ty, Ola, też masz cheatacha?
No ale i tak wybrałeś. Ale nie przerobionego.
Ale mam nieprzerobionego.
A.
Ale i tak nie no, masz tutaj ładnie ten, widzisz jak cię...
A i...
O kurwa, pukłem.
Ło, ale Ola.
Co?
<laughs> No to nie możesz na mnie hamować, ja nie jestem twoją bandą.
Przepraszam.
A, jak widzisz, jak
<laughs>
Przepraszam, myślałam, że to Lisek.
Lisek, unik.
A.
O. Ale głupio zagrałem. O, Lisek też.
<laughs> Lisek się przestał odzywać.
Ja, no nie, przecież mówiłem przecież!
Nic nie
Nic nie
Nic nie
mówiłem.
mówiłeś!
mówiłeś!
No to ja nie wiem, mój mikrofon przestał działać, muszę kupić nowy.
Nic nie mówiłem. Mózg ci.
Przepraszam.
Mamy ten sam mikrofon, dlaczego mnie słychać dobrze, a ciebie nie?
Oj, pardoncik, pardoncik.
Oj, Shepard.
Dobra, uciekam, mamelo.
No bierzcie go tam!
No ale dostaję... Dobra. Tutaj, nie teraz, nie teraz, jeszcze nie teraz. Ja, ja wam powiem, kiedy mnie wyprzedzać.
Słuchajcie, Liskowi w tym...
Teraz, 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 teraz.
Teraz, teraz, teraz!
Teraz już wiem. Znam to, to miłość.
Liskowi na urodziny trzeba kupić ramię do tego, do mikrofonu, bo on to trzyma na jakiejś gówno puszce i to po prostu go rozbiera
Nie, Lisku, kurwa.
Hamowałem, zobacz, widzisz, ja się wywaliłem przez to.
przed trzydzieści metrów od mordy, to dlatego go tak słychać.
<laughs> No faktycznie.
No zdecydowanie, jak ci wysłał zdjęcie, to jest dwa metry, yy, znaczy
Ja mam trzydzieści centymetrów od siebie
dwadzieścia.
That's what she said.
ten, ten...
No i przez to się wywaliłem, bo mówię jakieś
Bo po
A,
gówno
trzydzieści
pomyślał,
rzeczy.
centymetrów, no.
pomyślał o dwóch metrach i od razu ślinka. Sprawy.
Że taki wysoki chłopak, o to chodzi.
Tak, tak, tak.
Gówno rzeczy mówię, przez to się wywalam.
Gówno rzeczy mówię, no.
Tak, tak, tak.
No i tak ma trzy okrążenia, więc nie płacz.
A to ty mówiłeś, czy Ola mówiła gówno rzeczy? Ola chyba mówiła gówno rzeczy, że Liskowi.
Nie, ja mówię, że się tłumaczę jak stoi, a mikrofon stoi dziesięć centymetrów od ryja.
Czy co?
Po prostu cicho mówię.
To mów głośno.
No to zacznij głośniej mów, mówić.
To prawda.
Nie, kupię sobie mikrofon.
Hey, where are you guys?
Dobra, zamknij ryj tam, kurwa, nie bawimy się z tobą.
Right behind you!
Ej, Ola, to po prawej masz boosty jak coś.
No dobra, już wyjeżdżam. Dzięki.
Bodaj Cubus.
Proszę. <laughs>
Wjechałam.
O, jak tam? Fajnie było?
O, ale mnie naprawia, naprawia mnie fajnie.
No, busta. Busta dostałam. Jadę szybciej.
Naprawię cię? Ale ja cię, ja cię.
Jestem szybszy, jak, jak McQueen,
Ten cheatach jest super.
No tak, no on jest w klasikach, tak.
jak Zygzak McQueen tutaj lecę, słuchajcie.
Zag, zigzag, McQueen tutaj lecę.
Naprawdę fajny samochód.
No czy ta klasyk jest najlepszy w swojej akurat klasie. A nie mam przerobionego.
Ja chyba na spoconą ligę Jodsonka musiałem kiedyś przerobić.
Ja
A co z tą spoconą ligą w ogóle coś robią?
E, odpuściłem. Jest teraz, ale... No, nie ma czasu.
Czemu odpuściłeś?
No nie ma czasu, no.
Nie mam czasu. No, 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 no. Influencer.
Wiesz, po godzinach się kręci biznesy, robi jakieś projekty.
Tak?
No.
<clears throat> Jakie ostatnio?
Fajnie. <clears throat>
By body.
A. Aha.
Jest robione cały czas będzie.
To ja to tak... Tak...
Najlepsza lista zakupowa na świecie to będzie.
A to kiedy będzie ten? Kiedy będzie...
Nie mamy jeszcze planu na release, ale no bo my tak po godzinach to robimy.
Nie, kiedy będzie na asymyry na tym?
A Symry?
Właśnie, kiedy drugi odcinek Asymyry?
No właśnie niedługo, bo muszę zacząć wchodzić w coś. Bo ostatnio bardziej tak y, koncepcyjnie podchodzę do tematu i też rozkminiam rzeczy.
<laughs> Co to znaczy koncepcyjnie?
myślę, jak coś zrobić.
No rozkminiam rzeczy, co jak ma działać,
A.
<laughs>
A.
a nie do końca już to robię.
To tak to można do usranej śmierci.
Będziemy
Tak,
A co jeszcze?
płaczę.
Bo mówisz, czekaj, bo powiedziałeś liczbę mnogie, no to co jeszcze takiego ciekawego robisz?
tak, dlatego trzeba... Co jeszcze? Umówiłem się na zmianę opon w samochodzie.
<laughs> No to za poważny projekt, słuchaj.
Tak, tak.
No.
Ja muszę pojechać i kupić.
Ja już zmieniłem.
I muszę tłumik
Ja zmieniłem.
No co, szklarnię dzisiaj postawiłem, mordo.
wymienić.
Hmm?
A jeszcze raz przypomnij, ile za to zarobiłeś, za ten projekt?
On nie musiałem, to się zwróci w pomidorach za darmo, które będę dostał.
A, a... Oj, nie wiem.
W naturze, w naturze będę miał zapłatę.
Mm. A ile byś tak sobie liczył? To, ale tak przeliczając na złotówki.
Na złotówki? Na złotówki to nie wiem.
No.
Mogę ci powiedzieć, że tak liczę yy, cztery pomidory na robotogodzinę.
No to cztery pomidory na robo... Ile, ile?
Ty, no ale liczę pomidory po dwadzieścia osiem za kilogram.
Ale cztery pomidory to teraz są po dwadzieścia osiem złotych, no.
No właśnie, pomidory są mega drogie.
Ale nie, to za kilogram, a nie za dwadzieścia.
Boże, wiecie co ja ostatnio kupiłem?
No tak. A cztery, cztery pomidory to może być dobry kilogram.
dwieście gramów
No, no jak będą duże pomidory, to tak.
dwieście gramów pomidorków koktajlowych ostatnio kupiłem za dwadzieścia osiem kurwa złotych. No przecież myślałem, że tam wyjdę z siebie i stanę obok.
Czego one były? Ze złota?
Myślałem, że wyjdę z tego. Nie.
Nie wiem z czego były, ale były jedyne i wziąłem po prostu.
Nie, nie, nie. Witamy, dzień dobry, jakby <laughs> inflacja, jakby super.
Mi się wspaniale żyje.
Masakra. Nie no, były jakieś bio, nie? Ale no bez przesady.
To i tak było tanio.
Ej, no ja, a jak pomidory mogą nie być bio?
No, mogą być pryskane jakieś, czy coś takiego, nie?
A, w tym sensie.
A mogą być... Yy...
Posypane równe.
Mogą być tak szczęśliwe jak kurki, to,
<laughs> Mogą być, mogą być...
Lisek, ja, słuchajcie, Lisek mnie wyprzedził
to ten, które koło nich biegały.
A.
i Lisek jest tak szybszy ode mnie, że ja nie zdążyłam nawet pędu przed nim zła- za nim złapać.
Ale to...
No ale co z tego, jak jestem wciąż wolniejszy od nich, <laughs> więc i tak nie złapiemy.
No ale masz wyrównywanie.
Kto tu jedzie? Kto tu stoi?
Ja trąbię na ciebie.
Czemu stałeś, Pax?
Bo trąbiłem sobie.
Czemu, czemu trąbiłeś, Pax?
Żebyś jechał szybciej.
A to takie, to piskliwe takie, jakby cię ktoś za jaja złapał, to, to ty.
Ta, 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 to ja.
A, to jest ten twój drugi, czwarty projekt już. Nie, bo tak mówisz trochę jak Sylo, wiesz? Jakby <laughs> Sylo ostatnio tak mówi, tak już chyba sześć tygodni. Nie, tam poważne rzeczy robię.
Ale ten samochód jest słaby.
Dobra, weź nie narzekaj.
Macie dziewiętnaście sekund, Ola, dojedziesz na drugim z tego.
Mój był super.
Masz do mnie dziewiętnaście sekund, powinnaś dojechać.
No, powinnam.
Powinnaś. <laughs>
Nie no, dojedziesz, easy.
Dawaj, walcz.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.